Czy wiesz, skąd wzięła się hodowla przemysłowa? Wspólna historia ludzi i zwierząt zaczyna się około piętnastu tysięcy lat temu. Człowiek zapewniał zwierzętom opiekę, a sporadycznie zabijał je na potrzeby obrzędów czy na pożywienie. To wszystko miało się jednak drastycznie zmienić. W dwudziestym wieku kraje rozwinięte skupiły się na zwiększaniu produkcji i jednoczesnym ograniczaniu zbędnych kosztów. Małe rodzinne gospodarstwa zaczęto stopniowo zastępować wielkimi fermami. Zwierzęta zamknięto w ogromnych halach, bez możliwości wyjścia na zewnątrz. Słońce zastąpiło specjalnie zaprojektowane oświetlenie, które imituje dzień i noc. Trawę, ziemię i dostęp do świeżego powietrza zamieniono na klatki i betonowe posadzki. Ogromna liczba zwierząt stłoczona jest na bardzo małej powierzchni. Dzięki sztucznej selekcji w ciągu ostatnich lat stworzono i opatentowano specjalne rasy zwierząt, jak kury, które tyją tak szybko, że ich kości nie wytrzymują ciężaru i pękają. Warunki, w jakich hoduje się zwierzęta, są przyczyną większej śmiertelności. Wiele zwierząt umiera z wycieńczenia, inne zostają zagryzione. Jednak hodowcom i tak się to opłaca. Przy tak olbrzymiej skali produkcji nie odczuwają strat. Fermy stały się siedliskiem łatwo przenoszonych chorób. Chorym zwierzętom zaczęto podawać antybiotyki, a powszechność ich użycia stwarza poważne zagrożenie powstawania bakterii odpornych na leki. Zwierzęta transportuje się na ogromne odległości w stłoczeniu, często bez odpoczynku i dostępu do wody. Praca w rzeźniach odbywa się tak szybko, że podczas uboju wiele zwierząt jest wciąż przytomnych. To my ludzie stworzyliśmy zwierzętom ten los. I tylko my możemy go zmienić. Pomożesz?